Ktoś by chciał mnie strollować. Too much. Zaraz chcecie mnie zabić. Macie drugiego? To prawda. O Jezu, ten hot dog jest idealny. Siemano, z tej strony Smolasty. Jestem strasznie głodny, ale bardzo dobrze się składa, ponieważ dzisiaj zostanę recenzentem hot dogów. Mam do wybrania 5 smaków, które wcześniej wyselekcjonowałem spośród tysięcy, naprawdę tysięcy waszych koncepcji, waszych receptur. Zwycięzca może być tylko jeden. Nagrodą główną jest oczywiście złoty sygnet marki Tarczyński, który mam właśnie na swoim palcu wskazującym. Tak, to jest wskazujący. Lecimy. Dziękuję. Jestem team pizza hawajska, powiedzmy. Jest słodko słony, co jest dla mnie idealnym połączeniem na taką gastrówę wieczorną przed telewizorem, przed jakimś serialem. Bardzo, bardzo mi smakuje ten hot dog. Wjechał mi idealnie po prostu. Pierwszy hot dog z 5 jest na razie faworytem, co jest w sumie logiczne. Wasze zdrowie. Dziękuję. Ten kojarzy mi się z Grecją. Były tam takie właśnie kombinacje. Byłem na półwyspie Kokino Nero, z tego co pamiętam, i tam były właśnie takie smaki, ten tzatziki był wszędzie po prostu wsadzany. Chciałem podkreślić, że byłem w Grecji, że byłem za granicą kiedykolwiek. Są oliwki, które bardzo lubię, zwłaszcza z Brazylii. <laughs> Przeżuję i powiem. Mama mnie uczyła, żeby nie mówić z pełnymi ustami. Świeży smak. Mógłbym go zjeść rano przed treningiem. Mimo że nie ćwiczę. <laughs> Mi się bardzo smakuje. Mi się... Dobra, biorę go. Lżejszy, jest dużo warzyw, no i parówka Tarczyński. Chyba wybrałbym tego z racji tego, że mam sentyment ogromny do Grecji. Byłem w Grecji, że na razie dwójeczka wygrywa, a my lecimy z trzecim. 2 godziny później. Dziękuję. Wow. Widzę sałatę. I co najciekawsze, bułkę, która jest różowa. Nie wiem, czy to jest pokolorowana. Z mąki jakiejś różowej, która rośnie gdzieś tam w Różolandii. O, i jeszcze prażona cebula na końcu. To jest props ode mnie. Too much dla mnie. Ktoś chciał przedobrzyć, ale szanuję za kreatywność, ponieważ tylko szaleńcy osiągają sukcesy. Myślę, że ktoś by chciał mnie strollować tym, który z tych trzech był najfajniejszy na razie. No myślę, że dwójeczka, ten grecki klimat. Lecimy z następnym hot dogiem. Dziękuję. Uhuhu. To może być miłe zaskoczenie. Podejrzewam, że albo spieczona mocno, nie wiem, ja się nie znam tak naprawdę na tych rzeczach wszystkich, ja po prostu mówię, co mi smakuje, co nie. Jest klasycznie ketchup, który pojawił się pierwszy raz chyba podczas dzisiejszej gali hot dogoryków. <laughs> Widzę żółtą paprykę. Nie, albo chili. Żółte chili. Jest w ogóle żółte chili?
O Jezu, chyba też żółte chili jest ostrzejsze niż... <coughs> Będzie piekło dwa razy. Może mnie tutaj w komentarzach zjedzą, bo te żółte jest słabsze od czerwonego i powiedzą, że nie czerwonego nie jadłeś. Być może. On kojarzy mi się z trasą koncertową, z taką właśnie dobrą stacją benzynową, gdzie jest aktualnie limitka totalna jakiegoś super smaku, takiego hot doga plus, S plus, deluxe, limited edition. A jednocześnie czuję w nim też taką polskość, nie wiem dlaczego. Na razie ten oraz grecki, byłem w Grecji. U mnie są na pierwszych dwóch pozycjach ex aequo. Powiem wam na marginesie, że dojadłem go na backstage'u. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy te żółte chili jest ostrzejsze niż czerwone, bo moim zdaniem jest. Im więcej tych hot dogów jem, tym bardziej jestem głodny. O. Tutaj również mamy czarną bułeczkę z aktywnym węglem, już wiem, poziomo, w sensie pionowo, wertykalnie, czy wertykalnie, dobrze powiedziałem. Używam trudnych słów, żeby trochę wydawać się mądrzejszy niż wyglądam. Dzisiaj chyba pierwsza raz w życiu będę jadł złoto. I o ile jest prawdziwe. Dobra. Wewnętrznie się wzbogacę, to fajne, po prostu biorąc dziaba i nie będę przedłużać tutaj wam filmiku. Jeszcze jednego. Słuchajcie, chyba mamy zwycięzcę na koniec. Tak się złożyło przypadkowo, naprawdę. Ten hot dog jest idealny. Jest jednocześnie widowiskowy. Ktoś nie bał się odważyć tutaj położyć dwóch równolegle różnych sosów, co jest już dla mnie dużą ilością odwagi. Wziąłem 3 dziaby w ciągu 10 sekund. Ma pomidory, ma złoto, ogóreczek i pomidorek, czyli smak moich kanapeczek z dzieciństwa do szkoły. Pozdro mama. Czyli z jednej strony mamy tutaj warstwę szkoła podstawowa, wspomnienia, piłka nożna, przerwa, 15 minut, dzwonek, klimaty takie naprawdę nostalgiczne, ale jednocześnie z sentymentem wielkim. A z drugiej strony mamy tak, prażoną cebulę, złoto posypane oraz pasta z groszka. Fuzja maksymalna, ktoś miał po prostu totalnego świrka w głowie, ale takiego pozytywnego i stworzył coś niesamowitego. Także trafiliście tutaj konstruktorzy lub konstruktorko lub konstruktorze tego przepisu, tego konceptu, tej receptury w dziesiątkę, w moje gusta. Nie zostaje mi nic innego jak przyznać nagrodę pierwsze miejsce twórcy tego hot doga bądź twórczyni i zwycięstwo tego oto sygnetu, którego muszę się niestety pozbyć i oddać go w twoje ręce. Dziękuję ci bardzo za najlepszy przepis, jaki dzisiaj wybrałem. Mistrzostwo, petarda. Spróbujcie.